Jak wymanifestować mężczyznę swoich marzeń? Bądź jak być z takim mężczyzną, który jest w waszym otoczeniu, ale jeszcze nie jesteście w relacji romantycznej. Usiądźcie sobie na chwilę, wyciągnijcie kartkę papieru, zapiszcie sobie, jaki ma być wasz mężczyzna, jakie ma mieć cechy charakteru, wyglądu, jak ma się zachowywać wobec was, wobec innych. Zapiszcie wszystko, co chcecie, co wasza dusza pragnie doświadczyć. Następnie, co możecie zrobić? Najważniejsze jest, aby wejść w taki stan, że już to macie, że już jesteście w tej wspaniałej relacji z tym mężczyzną. Możecie opisać wspaniały dzień, który razem spędzacie. Bądź w ciągu dnia wyobrażać sobie i mówić do siebie, że on już do mnie napisał, napisał mi to, przeczytać nawet sobie, co napisał, tak? Wyobrazić sobie, że to już się zadziało. Na przykład, możecie sobie wyobrazić, że przygotowujecie się na romantyczną kolację z nim, albo że już szykujecie miejsce dla niego w waszym wspólnym wynajmowanym mieszkaniu, bądź może domu, tak, <laughs> który już kupiliście razem wspólnie. Cokolwiek da wam poczucie szczęścia i podniesie was na duchu, że to już otrzymałyście i to już macie. Dobrym sposobem na to jest afirmowanie, czyli wybieranie budujących myśli, budowanie swojej samooceny i mocy sprawczej. Możecie afirmować w ten sposób, że mój SP jest już mój, mój SP mnie kocha i to mi pokazuje. Jestem razem z SP. Łatwo manifestuję SP. To jest najłatwiejsza rzecz na świecie do zamanifestowania. SP oświadcza mi się, SP jest moim mężem. Przez SP oczywiście rozumiemy tutaj tą specjalną osobę, tą szczególną osobę dla Was, czyli w tym przypadku mężczyznę. Możecie również powiedzieć jego imię albo użyć nawet tego skrótu SP. Wy wiecie, o co chodzi, tak? I jeszcze oprócz takiego afirmowania, tak, czy to takiego w sesji 10-minutowej, czy 5-minutowej 2 razy dziennie, czy może przez afirmowanie robotyczne lub dwa połączone. Możecie dodać sobie scenę końcową, w której informujecie na przykład swoją psiapsi, że jesteś już po ślubie z nim i zapętlać sobie tą scenę, jak mówisz tej koleżance, że jesteś szczęśliwa, że jesteście po ślubie, że wszystko wam się układa, tak? Czyli na przykład wyobrażasz sobie, że piszesz SMS-a bądź wysyłasz wiadomość na Messengerze do psiapsiółki, albo że się z nią spotykasz i mówisz: jestem szczęśliwa z moim SP, jesteśmy już po ślubie. I zapętlać sobie tą scenkę non-stop, aż stanie się to waszą prawdą, rzeczywistością i to poczujecie. Oprócz tego oczywiście możecie użyć szeptanek. Możecie mówić czy do zdjęcia, czy wyobrazić sobie, że podchodzicie do tej osoby, do waszego SP i szepczecie do ucha rzeczy, które byście chciały, żeby zrobił. Na przykład ty za mną szalejesz, <laughs> tak? Nie możesz beze mnie żyć. Jestem jedyną twoją dziewczyną w życiu. Inne dziewczyny ciebie brzydzą. <laughs> Przyciągasz wszystkie wydarzenia, które prowadzą ciebie do mnie, tak? Wszystko, co chcecie, możecie powiedzieć i trzymać się tej wersji. Słuchajcie, jeśli w waszej rzeczywistości, jeśli w 3D będzie coś kompletnie innego, tak? Czyli na przykład będzie bardziej zainteresowany pracą, będzie w związku z kimś, możecie jedynie skupiać się na tym, że on już jest wasz i wy jesteście z nim i wychodzić z tej pewności, że on już jest i żyć tym. Trzymajcie się tego, a będzie on na wyciągnięcie waszej ręki. Jeśli macie zachowania typu zimno, gorąco, hot, cold, bądź jakieś nieprzyjemności z jego strony, oznacza to, że jeszcze nie żyjecie w tej rzeczywistości, tą rzeczywistością, gdzie on jest już z wami. To oznacza, że się wahacie, macie gdzieś zaniżoną jakąś samoocenę na temat swojej mocy sprawczej lub na temat tego, że jesteście niewystarczające albo podważacie swoje atrybuty kobiece. Dlatego oprócz manifestowania na self-concept w przypadku relacji romantycznej czy jakiejkolwiek, super jest dodać sobie afirmację na energię żeńską, na manifestację z poziomu kobiecości. Czyli mam kobiecą moc tworzenia, jestem najpiękniejszą kobietą na świecie, Moja kobiecość jest magnetyczna. Przyciągam swoją kobiecością wszystko, czego zapragnę bez wysiłku. Manifestuję natychmiast. Jeśli macie jakieś blokady, zajmijcie się nimi w ten sposób, że nie mam żadnych ograniczeń. Manifestuję od razu. Wszystko, co robię, działa. W ten sposób staniecie do swojej prawdy i do tego, że już jesteście ze swoim mężczyzną marzeń i on zapuka do waszych drzwi.